Cześć wszystkim!
Siemano, cześć, witamy.
Kolejny odcinek ze spinnerów i robimy sobie dzisiaj świecące spinnery w ciemności.
Tak jest. Pod ostatnim odcinkiem w ciągu jednego dnia wbiliście pięć tysięcy łapek i byliśmy po prostu, no, zszokowani.
Zszokowani.
Byliśmy zszokowani. No i co, umawiamy się teraz tak, że podnosimy troszkę poprzeczkę i podnosimy ją na sześć tysięcy łapek. Jak będzie sześć tysięcy łapek pod odcinkiem, to
Następny odcinek ze spinnerów.
tak jest. Także do dzieła.
Tak jak zawsze, najpierw sobie tutaj pokażemy, z czego będziemy tego spinnera robili. No i oczywiście podstawowe rzeczy to są yy, łożyska, tak jak już mówiliśmy, które my mamy z rolek na przykład.
Łożysko.
Następną rzeczą są zapałki. My sobie będziemy używać zapałek, żeby nasze świetliki się trzymały na czymś. Przejdźmy do sedna naszego spinnera, czyli coś świecącego. My właśnie wymyśliliśmy sobie, że zrobimy spinnera świecącego z takich yy, świetlików do, do wędki, do spławika.
Tak jest. Świetlików. Tak jest.
Wyglądają one tak, pokażę z bliska.
Możecie je kupić bardzo tanio, coś koło dwóch złotych kosztują dwie sztuki, czyli tak jest.
Takie pałeczki. Tylko je, one się teraz nie świecą, dopiero później wam pokażemy, jak to wygląda, bo trzeba je tak złamać, żeby się świeciły.
Jak to zrobić? No jest to bardzo tanie. Słuchajcie, tutaj zapałeczki, no to pudełeczko wam będzie potrzebne, no to jakieś dziesięć groszy.
A my sobie też może użyjemy wykałaczek, zobaczymy jeszcze, jak jest, jak jest jakiś stary rolek łożysko.
No i świetlik złotóweczkę za jeden.
Także świecący spinner za darmo. Takie jedno opakowanie ja kupowałam chyba złoty sześćdziesiąt. Tu są e, dwie takie pałeczki.
No to osiemdziesiąt groszy złotówka za jeden. No będzie, będzie, będzie fajnie, to będzie na pewno zarąbisty efekt przy tym. Ej, no to robimy sobie teraz dwa spinerki i zobaczymy, jak to wyjdzie. A czy się będzie kręcić, no to oglądajcie.
No to zaczynamy sobie robić naszego spinnera. Ja powyciągam świetliki, a Rafał się zajmie przyklejem tego wszystkiego. I jeszcze, żeby ładnie to wyglądało, to te wykałaczki tutaj pomalujemy sobie lakierem do paznokci na czarno. Zjedliśmy sobie tego świetlika i, i patrzcie, jak się teraz fajnie świeci. Także myślę, że efekt będzie później fajny, jak się będzie kręciło. Jeszcze jak zakręcimy w nocy, to będzie super. W ogóle to ostatnio wymyśliliśmy challenge, gdzie każdemu odpisywaliśmy na komentarze i <laughs> nie myśleliśmy, że aż tak dużo tych komentarzy będzie, także cały dzień spędziliśmy na odpisywaniu i jeszcze to nie koniec.
I tutaj sobie uzupełniamy ten trójkącik i takie będą trzy, a efekt zobaczycie już za jakąś chwilę.
Ja jednak skończyłam już łamać wykałaczki i pomogę trochę Rafałowi, żeby było szybciej. Bo to nie jest takie proste, nie jest takie hop siup.
No, nie jest, nie jest.
I teraz to jedno jest gotowe już, jedna gałązka. I sobie teraz wymalujemy lakierem do paznokci na czarno, żeby ładnie wyglądało. No i tutaj mamy już wymalowane to jedno. Teraz będziemy sobie drugie malować, mamy dwa zrobione. A do tego tutaj Rafał pokaże, jak będziemy, tego czarnego będziemy świetlika przyklejać.
Tak jest.
Tak, tutaj będzie świetlik. I zobaczymy sobie za chwilę, jak, jak to będzie w efekcie końcowym. Jednego spinnera mamy już gotowego, tylko dopiero pokażemy, jak już zrobimy sobie drugiego. Także zabieramy się do roboty i robimy drugiego spinnera. Ja otwieram nasze następne świetliki.
Dobra, i tego robimy w kształcie tak jakby koła, nie? Tak?
Mhm. Jednak zmiana planu, bo te patyczki nie zdadzą rezultatu. Będą odpadać strasznie, także zrobimy sobie trochę innego spinnera.
Kończyliśmy sobie nasze spinerki. Pierwszy wygląda tak,
Taki.
a drugi wygląda tak. Przed kręceniem mamy nowy challenge dla Was.
Macie pięć sekund, żeby zostawić suba, dzwoneczek, łapkę w górę i napisać w komentarzu e, świecący spinner, a my przypniemy do niego serduszko. Tak wyglądają spinnery przy, przy świetle dziennym.
E, bez softboxów. A teraz sprawdzimy, jak będą wyglądały w totalnie ciemnym pomieszczeniu. Jesteśmy teraz w totalnie ciemnym pomieszczeniu i tak się prezentują nasze spinnery, e, jak jest ciemno. Także efekt wyszedł chyba fajny.
No, zarobiste.
O.
Ej, te światełka świecą się jakieś dwanaście godzin.
Nie wiem, jak wy oceniacie efekt, ale nam się podoba.
Nie?
Rafa robi takie kółeczko. Też fajnie wygląda, nie? Dziękujemy bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym odcinku ze spinnerów.
I do zobaczenia. Tak jest. Na razie trzymajcie się.
Na razie, cześć!